Zakończyło się parę godzin temu spotkanie z przedstawicielami opozycji w sprawie Białorusi i chciałem na samym wstępie już podziękować przedstawicielom wszystkich klubów i koła obecnych w Sejmie tej kadencji, którzy wzięli bardzo aktywny udział w tym spotkaniu. Właściwie bez wyjątku wszyscy mówiliśmy o tym, że najważniejszą wartością dla nas jest to, żeby Białoruś była suwerenna, żeby była niepodległym, niezależnym, wolnym krajem. I ta myśl już sama w sobie jest bardzo istotna, kluczowa, ponieważ ona wyznacza też kierunki naszych działań w bardzo wielu obszarach. Więc w tym kontekście wymieniliśmy się poglądami, bardzo różnymi poglądami, ale te poglądy miały właśnie wspólny mianownik. Białoruś powinna być państwem suwerennym, wolnym, demokratycznym i w ogromnej, ogromnej większości zgodziliśmy się z tym, że Polska i nasze działania są tutaj bardzo właściwe i jednocześnie też nawzajem dziękowaliśmy sobie, bo ja dziękuję przedstawicielom opozycji, a oni, przedstawiciele opozycji, dziękowali nam za aktywność na tym polu. I tak patrząc na te tematy, warto kilka kwestii podkreślić. Po pierwsze, w sensie politycznym dzisiaj sprawa Białorusi to sprawa, która przekracza, prawdopodobnie przekracza jedną kadencję parlamentu, być może również wiele kadencji parlamentu. Wiemy doskonale, jak długo ciągną się te niezałatwione sprawy na Ukrainie. Być może, i tego życzymy narodowi białoruskiemu, w krótkim czasie uda się osiągnąć odpowiedni kompromis i sprawy ruszą we właściwym kierunku, ale być może nie. I w takich okolicznościach Polska i rząd polski razem z opozycją ma obowiązek dbać o polskie interesy. Dbanie o polskie interesy to jest dbanie właśnie o to między innymi, żeby za naszą wschodnią granicą było suwerenne państwo. Ale dbanie o polskie interesy to również dbanie o nasze interesy w zakresie bezpieczeństwa, bezpieczeństwa energetycznego, bezpieczeństwa pod każdym względem, bezpieczeństwa państwa. I suwerenna Białoruś, Białoruś, która może decydować o swoim losie, leży w najlepiej pojętym interesie państwa polskiego również, jak także wierzymy w to głęboko w interesie krajów ościennych, swoich sąsiadów.
Ja cieszę się, że dzisiaj daliśmy wyraz razem z przedstawicielami opozycji temu, co w ostatnich 30 latach może za rzadko występowało, ale co dawało się też odczuć w poprzednich latach. Otóż wokół spraw najważniejszych dla naszej ojczyzny, a sprawa suwerennej Białorusi i pokoju na wschodzie, bezpieczeństwa i pokoju na wschodzie jest sprawą najważniejszą. Potrafiliśmy budować konsensus ponad podziałami. Przecież kiedy Polska aspirowała do NATO, Paktu Północnoatlantyckiego, czy do Unii Europejskiej, to taki konsensus był wypracowany. Także podczas wydarzeń ukraińskich podobne zdanie reprezentował prezydent Kwaśniewski, później prezydent Lech Kaczyński, później prezydent Bronisław Komorowski. A więc w wielu tematach pokazujemy, że potrafimy pojednać się ponad podziałami i za to bardzo serdecznie chciałem podziękować. Przed kilku dniami odbyło się na Litwie posiedzenie i spotkanie poświęcone demokratycznym przemianom na Białorusi w ramach Forum Kalinowskiego. Tak nazywa się ten format. I wśród uczestników znaleźli się przedstawiciele między innymi również Polski, pani minister Anna Fotyga i pan Michał Kamiński. To też jest kolejny dowód, że potrafimy rozmawiać również ponad podziałami, potrafimy rozmawiać i mówić jednym głosem o tematach białoruskich, tak ważnych dla Polski. Przedstawiłem przedstawicielom opozycji dotychczasowe działania, które prowadzimy po stronie rządu polskiego. Działania, które mają wesprzeć przemiany demokratyczne, ale przede wszystkim mają wspierać społeczeństwo białoruskie w tym trudnym czasie. Podczas moich spotkań z przedstawicielami białoruskiego społeczeństwa, społeczeństwa obywatelskiego, usłyszałem, że ci przedstawiciele, reprezentanci białoruskiego narodu nie są zadowoleni z tego, w jaki jest podział środków wyasygnowanych, przeznaczonych przez Unię Europejską, przez Radę Europejską na rzecz Białorusi. Otóż ten podział przewiduje tylko 3 miliony euro na rzecz wsparcia społeczeństwa obywatelskiego i osób represjonowanych. Pozostałe 50 milionów euro to wsparcie walki z COVID-19. Otóż chcę zadeklarować coś, co przecież mówiłem w Sejmie 10 dni temu, że w przypadku Polski całe nasze 50 milionów złotych, a to są pierwsze środki przeznaczane na pomoc dla białoruskiej opozycji, a w szczególności dla osób represjonowanych, będzie przeznaczone na wzmocnienie niezależnych mediów, organizacji pozarządowych zajmujących się przemianami demokratycznymi, na wsparcie osób pobitych, torturowanych również, bo niestety można mówić o tym, że na Białorusi i trzeba mówić o tym, że na Białorusi są osoby torturowane.
Dzisiaj pani poseł Zielińska zawnioskowała podczas naszego spotkania, żeby te przypadki, te tragiczne, dramatyczne przypadki torturowania były dokumentowane. Ja zapewniłem panią poseł i wszystkich obecnych podczas spotkania, że tak się dzieje, że dokumentujemy wszystkie znane nam przypadki torturowania, bo to jest coś, co w świecie naszym powinno być niewyobrażalne, ale niestety zdarza się na Białorusi. Ja już 10 sierpnia zaapelowałem o spotkanie, zwołanie specjalnego posiedzenia w ramach Rady Europejskiej. I do tego spotkania doszło 19 sierpnia. Rozmawialiśmy właściwie głównie właśnie o Białorusi. Tam także przedstawiałem wraz z naszymi przyjaciółmi litewskimi najdalej idące postulaty, co należy zrobić, żeby pomóc społeczeństwu obywatelskiemu na Białorusi. Dzisiaj przedstawiłem te kwestie również przedstawicielom opozycji i w ogromnej większości spotkały się one z ich afirmacją, z potwierdzeniem naszego kierunku działania przez przedstawicieli opozycji. Także zobowiązałem się do tego, że w ciągu najbliższych kilku dni pokażemy kalendarium działań związanych z zaangażowaniem Polski w ramach tych 5 punktów, które przedstawiłem w Sejmie, a więc pomoc osobom represjonowanym, czy także pomoc dla studentów białoruskich, którzy tutaj chcieliby się uczyć, przyspieszenie procedur wjazdowych, procedur wizowych. To już się dzieje zresztą. Już kilkudziesięciu obywateli Białorusi na takich zasadach, o jakich mówiłem, przekroczyło granicę białorusko-polską. W kontekście studentów też pan poseł Jacek Protasiewicz zaproponował, żeby procedury, które zaproponowaliśmy, objęły również możliwość utworzenia e-learningowego uniwersytetu dla studentów białoruskich, którzy by tam z Białorusi chcieli proces kształcenia przechodzić. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł i włączymy go także do naszych działań. Warto też podkreślić rolę NSZZ Solidarność. To nasz związek zawodowy, który 40 lat temu wyznaczył kamień milowy na drodze do polskiej wolności. Dzisiaj pan Piotr Duda, przewodniczący NSZZ Solidarność, stara się animować działania na forum międzynarodowym, a także nawiązywać kontakty ze związkowcami, z pracownikami strajkujących zakładów na Białorusi. Wiemy, jak ci pracownicy są szykanowani. Chcemy im pomagać. Chcemy Zapewnić ich, że nasza pomoc służy pracom białoruskich opozycjonistów nad dojściem do wolnych, demokratycznych wyborów, nad powrotem do normalnego, cywilizowanego dialogu. Apelujemy o taki dialog w ramach relacji wewnętrznych białorusko-białoruskich. W końcu nikt w Polsce nie popiera reżimu, który przecież fałszuje wybory, a opozycję de facto torturuje i zmusza do milczenia, zamykając w więzieniach. Wśród ustaleń merytorycznych na tym spotkaniu z opozycją, z przedstawicielami opozycji przedyskutowaliśmy kolejne kroki, także możliwe scenariusze i co do tych kolejnych scenariuszy, możliwych scenariuszy obiecałem coś, co zresztą było w naszych planach, żeby wraz z naszymi ekspertami przedyskutować scenariusze również z przedstawicielami polskiej opozycji. Wspólnie apelujemy wszyscy o uwolnienie więźniów politycznych i my apelujemy bardzo głośno o to, żeby uwolnić aresztowanych członków Rady Koordynacyjnej. Jest rzeczą niedopuszczalną, żeby ludzie, którzy opowiadają się za wolnością, za demokracją, za suwerennością Białorusi, byli przez Aleksandra Łukaszenkę zamykani w więzieniach. Wyszedłem również z propozycją ponadpartyjnego poparcia dla inicjatywy środowisk białoruskich w Polsce. Między innymi Fundacja Białoruski Dom i inicjatywa Wolna Białoruś przedstawiają takie różne projekty, programy. My te inicjatywy wspieramy środkami budżetowymi państwa polskiego i naszym celem jest wsparcie tych demokratycznych przemian i apelujemy o to, żeby wszystkie siły polityczne poparły te nasze działania. Sądzę po tej dyskusji, w której miałem dzisiaj przyjemność uczestniczyć, bo to była naprawdę bardzo konstruktywna, dobra dyskusja. Sądzę po tej dyskusji, że taka zgoda będzie udzielona. Ponadto ustaliliśmy również, że dojdzie wkrótce do ponadpartyjnego spotkania w Europarlamencie wszystkich europarlamentarzystów z Polski, pochodzących z różnych frakcji Europarlamentu, właśnie w temacie Białorusi. Chcemy jak najgłośniej wołać, być rzeczywiście ambasadorem sprawy białoruskiej, tak jak dzieje się to do tej pory. Polska jest ambasadorem wolnej Białorusi, suwerennej Białorusi. To leży w naszym najlepiej pojętym interesie. Raz jeszcze powtórzę, interesie bezpieczeństwa, bezpieczeństwa publicznego, bezpieczeństwa energetycznego, bezpieczeństwa gospodarczego, wreszcie także przecież pokój za naszą wschodnią granicą to absolutny warunek bezpieczeństwa i normalnego rozwoju Rzeczypospolitej Polskiej.
Szanowni Państwo, raz jeszcze chciałem podziękować przedstawicielom opozycji za to spotkanie. Dzisiaj, kiedy oczy Białorusinów zwracają się na zachód, to w pierwszej kolejności ich wzrok pada na Polskę. I Polska nie może być obojętna wobec tego, co dzieje się na Białorusi. Nie może być i nie jest. Od pierwszych dni, kiedy wezwaliśmy do specjalnego posiedzenia Radę Europejską, co się też stało, Polska jest i zostanie ambasadorem wolnej Białorusi, suwerennej Białorusi. Jeszcze trzeba wspomnieć też, że na moje rozmowy i z panią Swiatłaną Cichanouską, i także z panią Angeliką Borys o mniejszości polskiej, o Polonii, o Polakach żyjących na Białorusi uwzględniają także ich oczekiwania, ich wyobrażenia, ich potrzeby. Wspieramy od wielu lat, zwiększyliśmy wsparcie dla Polaków żyjących na Białorusi, pielęgnowanie polskiego języka, polskiej kultury, polskich tradycji. To niezwykle ważne zadanie państwa polskiego. I jestem przekonany, że Polacy na Białorusi również we wsparciu przemian demokratycznych, wolnościowych również przecież starają się o to, żeby suwerenność białoruska była cały czas utrzymana. Ona jest bardzo ważna i to raz jeszcze chcę podkreślić. Na koniec powiem, że niemal codziennie czy codziennie prowadzę rozmowy z różnymi przywódcami Unii Europejskiej po to, żeby ich uwagę do spraw białoruskich przyciągnąć. Bo dla Polski jest to oczywiste, dla Litwy również, ale już w ramach szerszych koalicji i sojuszy nie jest to takie oczywiste. Dlatego Polska jest tym krajem, który stara się cały czas przykuwać uwagę Zachodu do tematyki białoruskiej po to, żeby naród białoruski miał prawo wypowiedzieć się o swoim losie i przede wszystkim, żeby Białoruś była suwerennym, wolnym, demokratycznym krajem. Dziękuję bardzo.